Jeżeli ktoś chce samodzielnie przygotować się do egzaminu wstępnego i do studiów na Wydziale Architektury Politechniki, to oczywiście można to zrobić. Najlepiej jest to zrobić, opierając się o wszelkiego rodzaju literaturę i podręczniki. Więc ja mam tutaj bardzo ciekawą taką książeczkę, Zarys projektowania i historii architektury. I ta książeczka wydaje się być bardzo sensowna. Jest to tak naprawdę podręcznik do technikum, konkretnie trzecie wydanie. Jest dosyć stare i właśnie tu jest problem, ponieważ okazuje się, że ta książka, proszę tutaj jest data, tak naprawdę ewidentnie napisana była w 1976 roku. To konkretnie wydanie jest z 1991 roku, a program nauczania tutaj, proszę bardzo, jest z 1982 roku, to prawie stan wojenny, tuż po. I o ile tutaj, jeżeli chodzi o historię architektury, to akurat nie za dużo się zmieniło i te rzeczy, które tutaj są pokazane na szkicach, te informacje są mniej więcej aktualne, to znaczy te budowle, które wówczas 20, 30, 40 lat temu były uznawane jako prawda, reprezentatywne dla swojego okresu, one są rzeczywiście, przynajmniej ja ucząc się mniej więcej 20 lat temu historii architektury, te same obiekty szkicowałem, z tymi samymi zagadnieniami się spotkałem. Katastrofa zaczyna się, kiedy chce się na przykład skorzystać z zawartej tutaj wiedzy. Oto na przykład dział poświęcony projektowaniu budynków przemysłowych i proszę bardzo, tu mamy na przykład szkic hala dwunawowa i trzynawowa. No ale ta trzynawowa konstrukcja pod spodem to już mi bardziej na bazylikę wygląda, a nie na halę. Przynajmniej to, co się rozumie jako bazylikę, czyli budynek z doświetleniem górnobocznym, tak? Że tutaj ta nawa jest doświetlana w ten sposób przez to okienko, a tutaj ta część środkowa nawa jest wyższa, ponieważ istnieje możliwość doświetlenia jej w ten sposób i stąd wynika jej kształt. No, oto na przykład tutaj rysunek. Hale o konstrukcji stalowej, drewnianej i żelbetowej. I teraz, proszę Państwa, no konia z rzędem temu, kto nie znając się na tym, nie widząc nigdy wcześniej na oczy takiej hali, jest w stanie powiedzieć, o co tutaj chodzi, czym różnią się te trzy rysunki i na czym polega ta zasadnicza różnica. No więc powiem szczerze, że Jest to problem. Rzeczywiście moim zdaniem to wymaga odrębnego wyjaśnienia, no a niestety tutaj wyjaśnień w tekście nie ma. Tym niemniej, ja tą książkę zakupiłem już na pewno jako student Wydziału Architektury. Tutaj jest cała masa różnych takich rysuneczków tego typu i warto taką książkę mieć, żeby zapoznać się z językiem, jaki jest stosowany. Tutaj na przykład, o proszę bardzo, są szkice różnych układów wnętrz mieszkalnych. Warto zwrócić uwagę na szkic sylwetek, prawda, ludzi. Jak widać, nie chodzi o oddanie ich w fotograficznym podobieństwie. Chodzi o to, żeby prawda, ktoś patrząc na ten rysunek zobaczył, że aha, tu chodzi o człowieka i żeby ten rysunek był w miarę estetyczny. Można tutaj znaleźć w tej książce również jakieś takie przykładowe, na przykład zagospodarowania łazienek, łącznie z podanymi wymiarami. Warto tego typu książkę mieć, natomiast no, nie jest to niezbędne, ponieważ szczerze mówiąc, moim zdaniem próbowano tutaj zbyt wiele wiedzy przekazać na zbyt małej powierzchni i ja jakoś przynajmniej ciągu przyczynowo-skutkowego tutaj zbyt wielkiego nie zauważam. Najgorsze natomiast jest to, że te informacje są po prostu przedawnione. W wypadku budynków mieszkalnych wielorodzinnych, tu jest taki oddzielny dział, te informacje są mocno nieaktualne. Obecnie budynki projektuje się już zupełnie, zupełnie inaczej. Wiedza w tej książce jest zupełnie przestarzała. Jeżeli ktoś przygotowywuje się do studiów na Wydziale Architektury w ramach szkoły ponadpodstawowej, to może się spotkać z taką książką. To są materiały przygotowane dla nauczycieli, którzy prowadzą zajęcia w szkołach ponadpodstawowych. I tutaj jest właśnie taka książeczka z takim oto rysunkiem. Proszę bardzo, minister Edukacji Narodowej nad tą książeczką również honorowy patronat, prawda, miał. Przy czym tutaj, jak widać, opracowaniem tej książki zajęła się Izba Architektów i książeczka jest z roku 2013, więc wydaje się, że jest to w miarę aktualne. Czym jest ta książeczka? Jest to taki podręcznik dla nauczyciela, który prowadzi zajęcia. Natomiast muszę przyznać, że po wstępnym przejrzeniu jest to dosyć kompetentne. Tych informacji tam jest całkiem sporo. Natomiast obawiam się, że Generalnie dla osoby, która jest niezaznajomiona z tematem, obawiam się, że ta książka będzie nieczytelna, to znaczy jest tutaj ponad 300, jest tu dokładnie 350 stron, natomiast te informacje tutaj są podane tylko w postaci, bym powiedział, zasygnalizowanych pewnych problemów i niestety bez omówienia, i to fachowego omówienia przez architekta, raczej te informacje będą niezrozumiałe. Natomiast tą książkę otrzymuje się po weekendowym szkoleniu, które trwa 2 dni. Także obawiam się, że nauka na podstawie tej książki odbywa się na zasadzie głuchego telefonu. Tym niemniej wygląda to na w miarę aktualne, całkiem sensowne. Posiada takie opracowanie pewne wady i przedstawianej przeze mnie tej poprzednio książeczki. Natomiast jest pewien problem. Tak jak widzę, nakład tego wydawnictwa wynosi 1000 egzemplarzy, więc podejrzewam, że raczej przeciętna osoba, która próbuje się przygotować do egzaminu i do studiów na Wydziale Architektury, niestety takiego egzemplarza nie zdobędzie.